Animacja promująca wystawę Karol Wojtyła – Inspiracje. Na pastelowych planszach kolejno pojawiają się wykadrowane czarno-białe zdjęcia postaci. Wśród nich przewaga zdjęć młodego Karola Wojtyły, w tle nieregularne geometryczne kształty. Plansza 1. Około 30-letni Wojtyła w kraciastej koszuli przy ognisku. Obok napis o Janie Pawle II bez patosu. Odkryj Karola Wojtyłę, którego do tej pory nie znałeś. Plansza 2. Wojtyła w cywilnym ubraniu, w ciemnych okularach trzyma otwartą książkę. Obok napis Karol Wojtyła – Inspiracje. Bezpłatna wystawa Centrum Myśli Jana Pawła II. Plansza 3. Wojtyła w jasnej koszuli z krótkim rękawem, czapce z małym daszkiem, ciemnych okularach, wpatruje się z uśmiechem w niebo. Obok napis Zorganizuj wystawę w swojej szkole, parafii, instytucji. Plansza 4. Około 10-letni chłopiec w kurtce z kapturem patrzy przez lornetkę. Obok napis Dostosuj jej wielkość do swojej przestrzeni. Plansza 5. Trzy twarze młodych ludzi. Wojtyła w rogowych okularach, mężczyzna, kobieta. Obok napis Skorzystaj z gotowych plansz, pobierz je i wydrukuj. Plansza 6. Zgromadzenie ludzi pod gołym niebem. Niektórzy trzymają innych na ramionach. Pokazują znak V palcami lub trzymają polską flagę. Obok napis Podziel się z nami swoją realizacją. Przesuwają się kolejne plansze nowoczesnej graficznie wystawy, przyczepione spinaczami do poziomej linki. Widoczne czarno-białe zdjęcia, w tym Wojtyły. Wybijają się na nich pytania. Naprawdę jesteś wolny? Dlaczego tu jesteśmy? Po co nam rodzina? Prezentacji wystawy towarzyszą hasła wartości, pytania, cytaty. Napis. Pobierz bezpłatnie www.centrumjp2.pl. Logotypy. Organizator Centrum Myśli Jana Pawła II, Miasto Stołeczne Warszawa. Źródło informacji JP2 Online. Partner WCIES. Patroni medialni TVP1, PAP, Gość Niedzielny, Aleteja. Logotyp Centrum Myśli Jana Pawła II rozwijający się w napis 20 lat po śmierci Jana Pawła II.